Wibracja dnia na poniedziałek, trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wibracje budujące to trójka, jedenastka i dziewiątka, wibracje pośrednie to piątka z dziewiątką i wibracja docelowa to piątka w księżycu rosnącym. I dzisiaj, szanowni Państwo, bardzo się pilnujcie, gdyż ponieważ wiele osób zechce Wam wejść na głowę. Dzisiaj to jest taki dzień, gdzie ktoś nas postawi przed faktem dokonanym, gdzie ktoś zrobi coś po swojemu, więc dzisiaj jest taki dzień, że wszystko, co możesz, to albo pilotuj do samego końca, nie oddawaj tych, powiedzmy, tej kierownicy, tych lejc komuś innemu, bo tutaj, powiedzmy, rozwalą Ci Twoją robotę. Tak więc, szanowni Państwo, jak jest trójka i jedenastka, to jak ktoś tam, powiedzmy, my mamy zaplanowanego, my to dokończmy, my to pospinajmy, my to pozamykajmy, bo jak oddasz decyzję mężowi, to mąż zrobi po swojemu i będzie draka. Jak oddasz projekt tam, powiedzmy, do finalizacji koledze, on tutaj, powiedzmy, to spali, rozwali i tak dalej. Więc dzisiaj dbamy o swoje interesy, dzisiaj nie pozwolimy nikomu wchodzić na swoją głowę, dzisiaj nie oddajemy nikomu tutaj, powiedzmy, swoich, jakby to powiedzieć, sterów. Dzisiaj wszystkiego sami dopilnujmy i wtedy gwarantuję, że ten dzień będzie udany. I za te udane dni trzymam kciuki. dobra wróżba kropka p l, polecam serdecznie, Sylwester Chordecki.